Uuu. <laughs> Przychodzą mi tu jakieś listy? A tu nie przychodzą. Szkoda. Bo na trybie fabularnym przychodziły listy. <laughs> Tam zazwyczaj mnie wyzywali. No ale listy były, tak? Czy wiesz, co czeka takich jak ty, którzy próbują mnie oszukać? Nie wiesz? To ci koledzy powiedzą. <laughs> Tu ja mam dla ciebie dobrą i złą wiadomość, bo <laughs> do więzienia nie pójdziesz, tylko od razu na kamieniołom. Chill. Standardy to lepiej iść w G T A R P grać, nie? Ale masz siana. Tak, tak, pomogę wam za osiemset dolków? <laughs> Zawsze wam pomogę. Panowie, gdzie jest opór? <laughs> Jak to wygląda? Co tu się stało? Zrobimy małe bum bum. O tak. No to spadaj. Krz, a krz. No Wik. No wiesz się do roboty. Oni myślą, że ja będę uciekał. <laughs>